Cześć! Nagrywa się? Nagrywa się! Witam w dzisiejszej transmisji. Pewnie nikt tego nie ogląda w, w trakcie nagrywania. Pewnie nikt tego nie ogląda. Ale jestem. Jestem na moim świecie na Bedrocku. I tak sobie na luźnaka sobie trochę pogramy dzisiaj. Pewnie wszyscy to oglądają już po fakcie, że tak powiem. To powiększyć. I gramy. Ja jestem na Bedrocku, mam takiego skina. I jedno że skinąłem. I jestem w wiosce. Szkielet się nie pali, bo ma hełm. Creeperos, creepero. Nie wybuchniesz mi domku, nie wybuchniesz mi domku. Creep Creeperini, creeperini. Bardzo luźny live. To ja idę się bić. Mam taki tryb tego. Więc dobra. Taki tryb ekwipunku chciałem powiedzieć. Chcę, żeby to było jak najrozumniejsze, tylko muszę muzykę ściszyć, żeby mnie w ogóle było słychać. Nie, to tutaj, tutaj. Dźwięk. Muzykę do pięćdziesięciu, ogólnie do sześćdziesięciu jeden. Dobrze. No to gramy. No to żeby ten creeper przy domu nie wybuchł. Jak mi do domu wejdzie ten creepero, creepero, to nie będzie dobrze. No i teraz co robić, żeby mi przy domu nie wybuchł? Może wyjdę z domu tędy. Bo nie najlepszy pomysł. Gdzie ten creepero? Dobra, chyba go nie ma. Dobra, jeszcze go ucieknę do innego domku. Dobra, chyba znikł. Nie! Uff. Wybuchł. To, że wody nie rozlał. Ale mi dużo nie zadał. No, na szczęście. O nie, szkieletor. Nie zabijesz mnie. Jak mi gra laguje. Ta myszka znaczy się. Tak mi nie lagowało. Chyba muszę pozmieniać znowu ustawienia, tylko gdzie klawiatura i mysz. Czułość kamery, trochę mniejszą czułość. Teraz będzie jeszcze mniejsza. Czy ktoś to ogląda?
Ogląda ktoś. Ktoś tak, wygląda to chyba to ktoś. Czekajcie. Tak jest. Jest, jest. No to gramy. Ale dobra, nie zamykam, ale dobra. Klawiatura i mysz. Te menu bardzo powoli idzie za to. dwadzieścia osiem. Chyba wystarczy. Dobra. Jest tam ten szkielet. Teraz też się ciężko gra. Już się łatwiej gra z touchpadem, bo ja mam laptopa oczywiście. Ale uciekać się da, to najważniejsze. Chodź. Dobrze. Ja jestem w tej wiosce, ja jestem sam. Normalnie tu nie ma już nikogo, a byli. To chyba przez Bugroka. Ja tu grałem ze znajomymi. Nie z tymi, tylko z tymi. Z tym tylko właściwie. Ale dobra, gramy. Dużo tutaj to ja nie mam do roboty. Chyba muszę surowców pokopać, budować sobie coś. Live nie będzie długi. Tutaj mamy portal do Netheru. Nie widziałem tam czegoś. To jest Seed Survival Island. Iceland. Dobra, ja tu tak będę się latał. I nie robił nic pożytecznego. A niektórzy osadnicy tu okazjonalne itemy sprzedawali. Ja mam kilka emeraldów, które nie wiem, do czego posłużą. Tu mam takie fajne wejście. Tutaj dwa razy tam wybuchł creeper w tej wodzie, ale ta woda bardzo fajnie na Vibrant Visual wygląda. Ultra Skill Minecraft. Dobra, to ja tutaj zrobię tunel. Tylko czy ja się wykopię na ziemię? Yy, czekajcie, ja się wtedy wykopię tutaj. Nie no, wkurzająca ta mysz. Chyba coś niezbyt działa. Czy creep... Nie, to żółw. Ja już myślałem, że creeper. Tutaj są dwa kowa-, dwaj kowale. Stąd też mam itemki trochę. Właśnie te żelazo mam z tych kowali, ale nie jestem wcale takim nubem. Rybencje. No ale normalnie nie wiem, czemu nie ma osadników. Chyba przez Bugroka właśnie. No bo Bugrok zawsze będzie Bugrokiem. Nie, dobra, na chwilę, na później zostawię sobie ten chleb. Oj. No jakie bugi. Ja nie mogę.
Ja mam jeszcze jeden ekran. Nie, nie podłączyłem teraz, a miałem nawet mam nawet drugi ekran pod ręką, ale on też tak średnio działa. Farmę miałem zakładać. Też to sobie może zbiorę trochę tego. Na nasionka trawy, ale chyba nie ma większej szansy na wypadnięcie. Jednak ja myślałem, że będzie. Mm. Więc okej, tu jest taki zbagowany ten na kowala. Tutaj są itemy, jak je odłożyłem, bo nie są potrzebne. Złotko. Złoto nie jest takie potrzebne. Każdy to chyba wie, kto jest większym prosem. No nawet tacy średni gracze to wiedzą. Prawda? Jestem jedynym mieszkańcem tej wioski. Przynajmniej mogę się chwalić, że jestem królem. Ja tutaj się tak chodzę i mówię wam takie różne info, a to nie jest zbyt ważne. Wszystko nie jest w ogóle ważne. Kotek, tam były rybki, może bym oswoił kotka. Nie, touchpadem gram. Gram touchpadem, bo nie da się tą myszką grać, no, no na serio. Dobra, idę tam ścinać drewno może. Więc dobra, chodźmy ścinać drewno. Ech, czy mnie tylko tak to razi? A nie. Live nie będzie długi. Transmituje się, transmituje. Tak. Transmituje się, to dobrze. Niech oczywiście nie ogląda. Bo po co? Tak, żeby zmieścić. Buduję może. Łopatą klikłem zamiast cobblestone'em. Lagi, lagi, no jak ja nie lubię tych lagów. I mi się już narzędzia zaczynają niszczyć. Live to i tak później ludzie będą to oglądać. O ile będzie oglądać ostatni live testowy bez hashtagów niczego miał sześć wyświetleń, więc nie aż tak źle.
Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. Ko, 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 serducho. Teraz będziesz wariował, bo nie masz nikogo do kochania. Topce, utopce. Animacje mają dość fajne. Nie mogą z wody wyjść na szczęście. I nie mają trójzębów, to bezradne głupki. Ciapu, ciapu. Masz. Masz ty głupku, ja idę. I dodatkowe nasionko. Nie mam tu większego staka nasion. Nie, dobra, niepotrzebne. Hmm, szkoda tak. Tutaj prawie nic nie ma do robienia tak naprawdę chyba na tym świecie. Bo tu już w Minecraft mi napisała Milena, to jest tylko moja znajoma, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. To moim kolegom zbuduj Rzym w Minecraft. Zbuduj Rzym w Minecrafcie. To ja to zbuduję, to jest moja znajoma. Ma ktoś odpowiedź? No jest, jest. Dobra. Mogę puścić mając tak? Nie, nie mogę. Dobra. Zachowuję się jak jakiś noob, który dziesiąty raz gra w Minecrafta. Dziesiąty. No ale laguje strasznie. Strasznie laguje. Nie da się nagrywać. Mogłem zamiast używać teraz Chroma to Operkę G X. Ja tutaj zginąłem raz już. Więc dzi- dobra. Dzisiaj może sobie... Hmm. Zbuduję zamek. A do tego potrzebuję cobblestone'a. Do kamienia. Czyli mam cel jakiś prosty cel. Dość trudny, ale czasochłonny i narzędzia. O, lag był, lag był, prawda? To przepraszam was, przepraszam was, lag był. Nie wiem, czy widzieliście. To ja idę do domku. Mam tu parę domków, a tu są owieczki, to fajnie. Żebym nie zdążył, bo ja na tym świecie udowodniłem pierwszy raz sam, samemu sobie właściwie, że nie jestem wcale aż takim nubem. Bo ja myślałem, że jestem dość dużym nubem. A wcale nim nie jestem. Ja tutaj byłem nubem trochę, bo ten cobblestone głupio sadzałem. Gdzie ten domek? Tam, tam, tam. Dobra.
Patrzcie, tu są te emeraldy. Nie tu, to ja mam w ekwipunku. Dobra, czekajcie. Ja muszę na chwilę pójść gdzieś. Oj, oj. Jestem. Jestem, jestem. Zaraz będzie koniec live'a już chyba tak naprawdę. Zobaczmy sobie na zachód słońca. No ale to jest głupie, że to się robi przeźroczyste to szkło. I tak samo z mobami. Zdjęcie, jak Minecraft się około w średniowieczu dzieje. A nawet w epoce kamienia. W epoce drewna na początku. Ale fajnie ten zachód wygląda na tej wodzie. Tylko tak trochę nierealistycznie w sumie. Ps, te Vibrant Visuals. No naprawdę nierealistycznie. Tam mamy księżyc. Tak? Tak. A ktoś chce mnie dodać do znajomych, to proszę bardzo, nick JackoSlawko. Nick JackoSlawko, jak ktoś chce, to proszę bardzo mnie dodać do znajomych. Fajnie tu przez te okienka się wygląda. Ale tu jest okno? Nie ma okna. Właśnie, to tutaj może mnie jakiś głupek postrzelić. Dobra, ja chyba idę spać. Czekaj, co ja jeszcze mam w tej skrzyni? Pełno łóżek na pewno, bo z domków pozabierałem. Dwóch takich domków, jak ja teraz śpię. La la la. Bardzo fajny mam widok, jak wychodzę z łóżka. Patrzcie, ja wam to pokazuję. Patrzcie. Mapka tej wioski. Fajnie się odbija to. Takie jest takie nie minecraftowe trochę to odbicie w sumie. Nieważne. Zaraz koniec live'a. Ja jeszcze chwilę pokopię sobie kobla. Ja chyba zrobię tworzenie tego live'a, tylko pocięte, bo on jest taki trochę dziw-, dziwny. To było wejście chyba do jaskini? Nie. To nie tu. Ale fajnie jest na tym Vibrant Visuals grać. Szkoda, że na Javie jeszcze nie ma i czy w ogóle będzie.
Nie mam chlebka przy sobie. Mam coś innego? Mam, ale teraz trzeba, teraz to idziemy kopać. Chyba nie ma tutaj mobków oświetlone. Nie widzę w ogóle mobków. Ten bugrok to zbugowany, jak się nazywa. Bugrok. Wskazuje. Fajnie w tej jaskini jest, naprawdę. To ja tutaj zrobię taki wykop. Będę, jak dużo nie wykopię, to będę musiał zrobić kilof kamienny, a ten tylko na takie diamenty i tak dalej. To nie zdobędę następnego żelaza. O! Mieczyk, mieczyk. Co tam jest? A, tu jest woda, to ja się tutaj nie kopię. Ale to jest trochę głupie, bo w tym Vibrant Visual pochodnia się świeci w ciemności, a wcale nie oświetla. To jest realistyczne. No ale Minecraft to klocki, nie powinny być realistyczne, prawda? Przynajmniej moja opinia przynajmniej. Ja tutaj pokopię tak luźno kobla. Trochę, zaraz będzie koniec live'a, przypominam. No tam nie ma ludzi. Tak, nie ma, nie ma. No wiadomo. Wiadomo, że na kanale Młodego nie ma ludzi. Tylko ja gadam. Do tych, którzy później będą, gadam. Co to tam tak świeciło? A, tam jest tam wejście, tam to. Tam. Dobra, do dwudziestu dobimy. Tutaj, tam dwa razy wybuchł creeper. Nie wiem, czy wam mówiłem. Dobra, jest. I tu jeszcze będzie parę, dwadzieścia pięć idealnie. Dobra, już mi się kończy kilo powoli. A nie, już myślałem. Tu może oświetlę, żeby się moby nie spawnowały. No, patyczek dam. Chłe, chłe, chłe. Zgnilak? Co to tu jest? A, to ja tutaj węgiel wykopywałem. Moim zdaniem to, że nie ma tego na dalszym render distance, patrzcie. W sumie nie będę się wysoko wkopywał, bo mi kilo wpadnie. Ale nie ma trawy, to dla mnie lepiej wygląda bez tej trawy. Lepsze jest, że jak stawiam motykę, to dostaję to. No ja jestem fan starych wersji Minecrafta. Dobra, chyba koniec. Ja się zabieram do budowania Rzymu w Minecrafcie chyba. Chyba tak. Syp.
Świnia. Świnia, będziesz kończyć ten film. Zwierzęta to moje jedyny, jedyni i czasami inni gracze. Pff, myślałem, że creeper. Cześć Chrum Chrum. Jak leci Chrum Chrum? Co ty chcesz mnie taranować? Pa, koniec live'a. Chłe, chłe, chłe.